Pierdolisz. Pierdolisz. Ożeż, panie. Cześć to. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania, moi drodzy. Dzisiaj sobotni wieczór, 26 stopni, więc upalny wieczór. Kopiemy z chłopakami dzisiaj w wodzie, w jednym z najbardziej popularnych, najpopularniejszych jezior pod Augsburgiem. Pierwszy raz w tym sezonie będziemy kopać w wodzie, mam nadzieję, że nie ostatni. Ja już jestem na miejscu, na parkingu, czekam. Chłopaki zaraz dojadą, jak zwykle muszę być pierwszy. Z takich jeszcze ogłoszeń parafialnych, pozbyłem się Deusa, nie leżał mi ten detektor. Już zakupiłem Legendę, Nokta Makro Legend. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie dotrze do mnie i już będziecie mnie widzieć z innym sprzętem. Wiadomo, niektórzy mnie tutaj kamieniami rzucają, będą rzucać, wyzywać za to, jak mogłem sprzedać Deusa. No, jak to mówią doświadczeni detektoryści, albo się go pokocha, albo go znienawidzi. No, mnie nie leżał ten detektor, więc się go pozbyłem. No cóż, czekam na chłopaków. Jeszcze mamy do przetestowania jedną rzecz, czyli już Piotrek zakupił te odstraszacze na komary i inne insekty, które chronią, będą nas chronić przed po prostu uciążliwym robactwem. Czekam na chłopaków i przyjadą, włączam się. Oglądajcie.
O, proszę, na oko.
A gdzie jest Piotrunia? Ach, tu jest. Co ty masz na oko?
Jednego centa znalazłem.
<laughs> Ty.
Więcej nie ma. Mam kiepskie oko.
Cześć, Piotruś.
Cześć, Adaś.
Słuchaj, ja tutaj już wspominałem na filmie, na początku, na wstępie o tych odstraszaczach.
Termacelu.
Ta Thermacell, tak? Pokaż, jak to się prezentuje.
Proszę bardzo.
O, to są takie odstraszacze. Nie, to nie są paralizatory. One tak wyglądają, one są na kadridże i tutaj będzie wywiewał ten zapach odstraszający start. Włączając, wyłączając od podpalarka, tak?
Palarka z boku jest. Tak, tutaj wkłada się ten wkład cały, odstraszający komary.
Mhm.
Spod spodu jest taka mała buteleczka z gazem, starcza na 12 godzin. Jeden wkład do 4 godzin, 3 wkłady 12 godzin, czyli 3 wkłady, jedna buteleczka.
I to można od zapalniczki.
Nie. On od palarka.
Mhm.
Aha, okej, na tej zasadzie. <clears throat> Fajnie. A jeszcze pokazuj swoją innowację z sitem.
Ach, czekaj, najpierw muszę opony wyjąć. To do środka coś włożyć?
Aha, czyli tutaj wygląda to tak, ta rączka jest rozkładana, tak?
Tak, na dwie części.
Na dwie części, czyli nie musi składać siedzenia do auta.
Nie. Króciutkie, malutkie, wejdzie pod fotel tak samo. O, motylki, samoróbki.
Mhm. Rączkę też spawałeś, tak?
Tak, wszystko z aluminium.
Sobie I to jest aluminiowe, tak? Czy z...
Całość z aluminium.
Okej, fajnie, to jest...
Nie, żeby nie rdzewiało w wodzie.
Okej.
Dziurki też sam wierciłem.
O, ale chłopie.
Długo to trwało.
No domyślam się. Dwie różne grubości, czy jedna?
Nie, nie, takie same.
Takie same. No i fajnie.
Takie same.
Ale nie będziesz jednak kopać dzisiaj?
Siła wyższa.
Domowe, siła wyższa, domowe sprawy, tak? No dobra, no ale fajnie, że przyjechałeś.
Tak się prezentuje. Nie jest zbyt lekkie, ale też nie jest zbyt ciężkie.
Okej. No i przynajmniej nie trzeba będzie w wodzie tego szukać.
Nie.
No i fajnie. No to trudno. Kopniemy następnym razem. Ale fajnie, że na chwilę przyjechałeś.
<laughs> Też się cieszę.
Cześć, Dawid.
Cześć. Tyle lat. Cześć, Dawid. Cześć.
No to ty do domku, a my kopiemy.
Ja wpadam. No, oby woda była dla was dzisiaj łaskawa.
Dobrze. Jedziemy z pierwszym sygnałem. Dzieci jeszcze sporo się kąpie. A pierwszy sygnał to będzie takie kółeczko. Nic znaczące. Nie wiem od czego. Z gwintem. Ładnie biło 63. Dobra, pierwszy sygnał za nami. Słuchajcie, drugim sygnałem to był polmus, a to mamy... Nie wiem, co to jest. Nie mogę określić. Dosyć ciężkawe, nie wiem. To daje metalowy dźwięk. O, i wpadło do wody. Dobra, trzeba będzie to poszukać drugi raz. Mój chyba siódmy sygnał i już widzę 1 euro. Elegancko. Trochę poleżał, zczerniał, ale liczy się. Jest. Ładna pierwsza monetka. Tutaj zobaczcie, mam już bardzo stary, właściwie połówka takiej nakładki, raczej śruby, nie śrub, nakrętki sześciokątnej, może kolejowej, takiej wielkości, ale to jest połówka tego. No dobra, złom wyciągnięty. Chyba mi się wyłoniła nowa monetka. O kurczę. Co to?
Nie wiem. Bardzo cieniutka. Jakaś starowinka monetka. I to na pewno nie będzie euro. Nie wiem, nie jestem w stanie tego określić na ten moment, ale jest. No, sygnałów niewiele, powiem wam. I takie śmieciowe, takie chociażby kapsle. No szkoda. Znów mam taką identyczną podkładeczkę z gwintem, czy nakręteczkę. To już druga, taka identyczna. Chyba że pierwszą zgubiłem w międzyczasie i ją drugi raz wykopałem. Ale nie, no mam. Okaże się, jak na podsumowaniu wyskoczą dwie. Tutaj Dawida znajdki. Co to może być? O ty, to jest baran, znak barana.
No, ale to nie będzie złoto. To jest za cienkie.
Może i nie. Co to jest? Jedna mareczka. Z roku pańskiego niewiadomego.
I to wszystko.
Tu jest 1956 rok. No to ładny rocznik, jak na markę.
Mhm.
Proszę.
Dziękuję.
No to idziemy dalej, nie?
No jeszcze. Nie wiem, czy nie przejść się tam, nie?
Na ten pomost.
No.
Trochę tu zelży plac zabaw, to go zobaczę, bo tutaj zobaczcie, jest naprawdę co obejść. Na pewno jakiś detektorysta chodzi na...
No chyba, że tu pójdziesz na plac, a jeszcze człowieku.
O, ty, tam jest Buda, ten taki street food Buda, tam może być trochę, nie?
No.
Dobra, później tam się przejdę, jak zamkną. Oj, cienizna, kapselek kolejny. Trochę poleżany, ale wyciągnięty. Tu mam coś ciekawego. To jest skórzane z takim zatrzaskiem. Molto piacze. Jakieś włoskie. Może od kluczy, może od zamka. Się posiepało komuś. Sygnał 76, bardzo równy, czysty. Mam nadzieję, że to coś ciekawego będzie. Wykopany, wykopany jest, bo sygnał mi zniknął. To nie to. No jest. 1 euro, 1 euro. No i gitara. Fajnie. Czyli już mam w monetach 2 euro ze współczesnych. W sicie mam taki sygnał niejednoznaczny. Niby wysoko bije, ale jakoś okej. Jakoś takoś na kapsel. Szkoda. Kolejnym sygnałem jest taki guzik dwuoczkowy, współczesny, ale poleżany.
O, mareczka, czy tam fenigówka. 10 fenigów z 1986 roku, więc pozdrawiamy 36-latków i latki. Słuchajcie, patrzcie, co tu mam w sicie. Jest. Jest. Jest próba, jest złota próba. 16 karatów? 14-karatowy. Dawid, mam pierścionek. Złoty pierścionek 14-karatowy mam.
Pierdolisz.
I to chyba z diamentem w środku. Jest, jest próba. Ale świetne. Świetnie wyszło. Albo 16 karatów. Nie wiem. Jest 14 karatów. 14. Jest. Patrzcie, jest pierścionek. Jest, jest, jest. Jest. No, 14 karatów. Tam w środku jest 14K wybite.
Mhm.
Widzisz?
No widzę, widzę. No zajebiście.
No. A sygnał taki, czy pokaż, jak u ciebie by to biło, te 14 karatów?
23.
23 sygnał, tak? A u mnie takich, ty, już nawet nie pamiętam. Weź podtrzymaj. Trzeba się naumieć.
Ale ładny, kurde, nie?
No. Weź ten, dziabnij. 46, 47, 48. Tak jak wtedy to na placu zabaw. Jak na folię.
Ale jaki cienki bardzo, nie?
No, ale ładny. I tutaj myślę, że to jest diament może być, nie? Jak ze złotem.
Mhm.
585, 14 karatów, tak?
Zobacz.
Wypolerujemy to i...
Ja tu praktycznie nigdy nie chodziłem, nie?
Patrzcie, rant taki sam jak z tego pierścionka, ten sam kolor. Ale już wiem, że to nie jest pierścionek. To jest zrywka. Kurczę, po takim sygnale, takim pierścionkiem to już wszystko się złoci człowiekowi. To mogło się pomylić. Zobaczcie, jakby tak to leżało. Złoty pierścionek jak nic. O, powiedzmy, dobra. Mamy złoty pierścionek. Od Bronka. Miałem równy sygnał 70. Jestem ciekaw, co to jest. Bo już chyba go wykopałem. No to szukamy.
Chwila ciszy i napięcia. No jest. Co to jest? 10 centów. No i elegancko. Też trochę poleżało. Jakimś zaśniedziałym zwierzyną, fauną, florą zajechane, ale jest. Powiedz jeszcze raz. Pierdolisz. Pierdolisz.
Patrz na to.
Orzesz, panie.
Czaisz to?
O, ale żeś...
Kurwa, rozjebałem system, chuj. Ja pierdolę.
14 karatów jest też.
No. Kurwa, jestem w szoku.
Gratuluję. RR. OD.
Ja pierdolę, co za dzień, ej.
Gratuluję. Które to z tego jeziora twoje złoto? Piąte.
Piąty. A przed chwilą gadałem, że jestem smutny.
No.
Po tobie wyszła minie.
To... Ależ... Jakie to ciężkie. To się to ma z 6-7 gram.
Ja pierdolę.
To jest pełne. Ale nam poszło.
Kurwa.
Niech Piotrek żałuje, że jednak nie został.
No.
Widać, że już troszeczkę zmęczone jest.
Mhm.
Jest ewidentnie 14K. 585 próba w takim razie, tak?
Zajebiście. Chyba tak.
Jeszcze raz gratki. No to mamy po złotku.
Masakra. Chyba nie.
<laughs>
To co, jeszcze chwilę?
Co?
Jeszcze chwilę, co?
Jeszcze chwilę pochodzimy, tak, tak.
Jestem w szoku, kurwa.
<laughs> Ciekawy sygnał 63-65. Wykopałem go? Generalnie mi zniknął z podcewki, czyli musiałem wykopać. Musi być sity, chyba że go przesunąłem jakoś tak chamsko daleko. Tu nie ma. No nie wiem. Jeszcze z 10 minut pokopiemy. O, co to jest? Cholerka wie. Nie wiem, czy to nie było kiedyś zawieszką. Może i tak. Ciekawe do sprawdzenia, do sprawdzenia. Tu jest jakiś znaczek na tym. Jakiś orzeł. Głowa orła. Nie wiem, bóbr? Kuna? Tak, to była na bank zawieszka, jest dziurka. Słuchaj, Dawid, ja chyba mam jakąś zawieszkę. Biła tak samo jak twój sygnet, więc warte sprawdzenia.
Okej, już idę.
Dobra, z Dawidem to sprawdzimy. Słuchajcie, po kopaniu totalna masakra. Są pierścionki, są sygnety. Patrzcie to.
To jest do oczyszczenia, 14 karatów. Sygnet z dobre 8 gram ma, nie, Dawidos?
Mhm. Zważymy.
Zważymy, zdjęcie wszystkie zobaczycie. I tu mamy pierścionek 14 karatów. Jest tutaj 14K z diamencikiem. A tak to wszystko widzieliście, monetki widzieliście. Poszczęściło nam się, więc jest super. Albo grubo, albo wcale. Taka nasza zasada.
Dokładnie.
A druga nasza zasada, samo się nie wykopie. Więc widzimy się na kolejnych odcinkach, na kolejnych wyprawach, na kolejnych kopaniach. I mam nadzieję, że będzie nadal tak grubo, jak jest grubo teraz. Trzymajcie się, śledźcie mój kanał i widzimy się na kolejnych wykopkach. Cześć!
Cześć.